Patrząc na to, jak wolno ogarniasz co się wokół ciebie i przyswajasz informacje w tempie ślimaka, to co najmniej srogo musiałeś zachlać pysk. Weź sobie jeszcze jedną dawkę leków ćp. Tyle tych tabletek wpierdalasz, że mógłbyś robić za inkubator.
Nie no. To są witaminki. I to dobrze raczej wpływa na mnie niż źle.
Oglądałem twoje K T R P, karuzela cringe sztos. Tylko czemu skoro mówisz, że unikasz duchów i ezoteryki, to jak rozdawali tarota przy Weronice, byłeś pierwszy w kolejce?
To pierdolisz teraz.
Czy planujesz jeszcze K T R P?
Nigdzie, nigdy bym czegoś takiego... Ty, alternator. Dobra, gramy. Gdzie? O kur...
Nowy lider za...
Czy to przypadek, że Wicław nie kupie... Kur... Broni.
Wroga.
Co jest kurna? Co jest kur...
Wroga osłona rozbita.
No i możesz uciekać, możesz się podnieść, jestem za tobą.
Gdzie?
Tutaj. Poziom drugi. Jestem pod ostrzałem.
Dole to kur... Nie wiem, do kogo ja mam strzelać. Czy to są ludzie? Czy to nie są ludzie? Czy to są jakieś klony? Nie mam pojęcia. Strzelam do chłopa i chłop nic nie dostaje, niebieskie coś jest. Nie wiem.
Sidła mnie związały. Ciało. Dali się dorwać. Wroga osłona rozbita. Powaliłam.
Tu!
Nie można cię niczego nauczyć.
Urwę jej głowę. A to.
Roztrzaskałam wroga.
Ja pierdolę, co do...
Zaczynajmy.
Jeb... gówno. Co to kur... jest?
No. Can you res me, please?
Nawet nie widziałem, że go tam było.
I will suck your...
Powinniśmy iść tutaj.
Brakuje mi amunicji snajperskiej. Mam sztandar. Nigdy nie... Jestem pod ostrzałem.
Can you help me, please? Run away. Uninstall the game.
<laughs> Nie no. Kurde.
Ktoś mi skoczył nad głową, patrzę, a go tam nie ma i już jest całkiem w innym spocie. Ciekaw jestem, kiedy pierwszą grę wygram w Apexiku. Może ja na za duży gnój się ładuję. Co tu się dało lepiej zrobić w sumie? Zabiłem jednego, nie no, dużo się dało lepiej zrobić. Wystarczyło, żebym zlutował i się przemieścił, a nie używał tego, tego executa.
Cel wylądował blisko mnie. Odważne posunięcie i fatalne.
I to był chłop? To był enemy? Panie, się zlekłem.
Wroga osłona rozbita. To ich zwiąże. Przeładowuję.
Upadł?
Jestem pod ostrzałem.
Ja P D.
Osłony wyczerpane.
Jeszcze chwila, damy radę. Wróg leży.
Ty chuju.
Nie można się niczego nauczyć. Awansowałam.
Wąchaj szczura.
Umiejętność powinnam podszlifować.
Ale on już miał itemy, co jest? Flatline'a jakiegoś.
I potem rodzina tylko no brainer. A jak się uzbierają wszystkie literki, to respi się wtedy demon czy śmieć no. Dziadek, kiedy te sponsorki masz, bo trzeba dostosować picie bossów, żeby full klanem iść, to pilne powaga.
Ni... Kurde, nic nie słyszałem. Ale nas rozjebał wszystkich. Co to, generator?
Przelano pięć. Strzelam. Przeładowuję. Wroga osłona roz...
No prawie jestem już k***a trup.
Kolektory ewolucji są aktywne.
Jednego zabijesz, się rzuca na ciebie. Co to za broń?
Oddział nas atakuje.
Nie jestem w stanie. Kurde, za dużo ich jest. Jednego zabiłem i od razu drugi. A nie miałem jeszcze heala. Pyk, pyk, pyk. Rampagę. To jest full auto? No takiego. Hemlock dobry? Nie, chyba nie.
Oddział dolewa oliwy do naszego ognia.
Uwaga, kolektory ewolucji są aktywne.
P M K albo Nemesis. Uuu, co jest? Cholera jasna.
Ładują do mnie.
Nie wiem skąd.
Wysyłam swojego klona.
Ty to moi? Ja pierdolę, nie wiem kur... co się dzieje, skąd strzelają? Jeden tam, dwóch tam jest. Nie wiem. Nie wiedziałem, czy to moi, czy to nie moi nawet, bo byłem w tym wymiarze innym. Jeden, dwa, za dużo ludzi tu było. Dobra, jeszcze raz. Lutujemy co wpadnie, co w rączki wpadnie.
Ostatni błąd, jaki popełnię.
Jeszcze coś? Pyk, pyk, pyk. Jakieś attachmenty szybko. Mi daj. Jest tu.
Strzelam. Jestem pod ostrzałem. Wiążę ich. Osłony wyczerpane. Ładowanie.
A dobra broń to jest.
Została minuta.
Uwaga, ewolucji są aktywne.
Mamy czas. Powalili.
Nie wiem, czemu broń nie zmieniłem. Tylko reloadowałem.
Przybywają kolejni wrogowie. Inteligentny pocisk w powietrzu.
Jezus Maria. Może zoomowanie faktycznie znowu. Jestem przyzwyczajony, że zawsze się zoomuje praktycznie. Nie wiem.
Powinniśmy tam iść.
A, kurde, magazynek powiększony, już lecimy. Dobry start. Tylko jeszcze armorek jakiś. Idę pomóc, idę pomóc. Ty kim ja gram? Blackthorn, Blackthorn.
Skanuję.
Ty broń wyciągnij, kur... Jasny diabeł.
Została minuta, a pierścień to rzut beretem stąd.
Koniec, kur...
Jestem pod ostrzałem.
Ale jaja. Oddział wyeliminowaliśmy.
Kroczył inny oddział.
Skanuję otoczenie. Zniszczyłem osłonę. Zadaję obrażenia. Zniszczyłem wrogą
Błazen do mnie strzela. Wróg leży.
mi wizję.
Przeładowuję.
Przeładowuję.
Ach, nie mam amunicji energetycznej.
Rzucam granat termitowy.
Co on robi?
Rujcie się za mną. Zniszczyłem wrogą osłonę. Jeśli pragnę potęgi, muszę wybrać ulepszenie.
Mam trzynaście ammo. Czemu ja tak cicho chodzę?
Obdarz mnie wizją.
Dobra, chyba spokój. O, kur...
Więc nie można cię niczego nauczyć. Wróg powalony.
Pompkę mi daj. Pompkę.
Następny pierścień jest daleko od naszej pozycji.
Więcej ja może bym mógł wystrzelić niż dwadzieścia trzy. R dziewięćdziesiąt dziewięć?
Replikator w drodze.
Lepszy niż to, co, lepszy niż Flatline?
Dodatkowe zaopatrzenie.
Ja to chcę zmienić zaraz.
Muszę znaleźć więcej amunicji.
Na kurde, ale to mogłem wziąć.
Prawie mi się skończyła.
Ty, daj te dwa Mozambiki tylko, czy znajdę. Pato jak będzie napalane. Ale gówno.
Skrzynia śmierci.
Right now.
Na pewno lepszy niż Flatline? Nie, zagram z tym.
Błazen do mnie strzela.
Jednego wroga mniej.
Zraszuję ich i się wyjebie.
Żartownisia. Widzę wroga, tutaj.
Przeładuję.
Ale to ma odrzut. Ja pierdolę.
Jestem pod ostrzałem.
Wróg leży.
Zniszczyłem osłonę wroga.
Strzelam.
Roller burst?
Przenośny sygnalizator odrodzeń. Tu, tutaj.
Zaklepuję.
Such a cool, I have dash.
Rozstawiam osłonę termiczną.
O.
Potrzebuję czasu na leczenie.
Czemu papa?
But I think useless.
Bez ulepszenia znajdę się w niekorzystnym położeniu.
Ty, zgon. Nie wiem, czy to overheala zrobi, czy nie.
Potrzebuję czasu na leczenie. Rozstawiam osłonę termiczną.
Ja pierdolę, no ciężko. Jest problem. Nie mam czym się healnąć. Nie wiedziałem, że jestem aż tak daleko.
Jeśli wybiorę ulepszenie...
Nie, nie spojrzałem na mapę, przyznam.
Powalono mnie.
Jeszcze, ta strefa jeszcze się nie zatrzymała. To ja byłem na samej krawędzi tej strefy.
I'm scared.
Jestem pod ostrzałem. Zabezpieczyłam sztandar.
Wszyscy się wyjebaliśmy.
Rozdarcie da nam przewagę.
Jeden w strefie. Nie, nie wiem, czy to jest naszego gościa.
Otwarte drzwi tam.
What the fuck?
Jestem pod ostrzałem.
My wszyscy zginęliśmy w zonie?
Używam zestawu Feniksa. Osłaniaj mnie.
Wszyscy w trójkę?
czterdzieści pięć sekund. Ogromny dystans. Granat. Jestem pod ostrzałem.
Dobra, jednak jeszcze jedna i potem skrzynki. Czemu nie szukasz lepszej tarczy? Nie znalazłem.
Awans pierścienia.
Jezu, tu już są ludzie. <laughs> On uśmiech, kurwa.
Jestem pod ostrzałem.
Wróg wylądował blisko mnie. To ostatni błąd, jaki popełnię.
Pierwsza krew.
Ale napierdalają. Już pół H P nie mam. Poleciałem na takie wypiździejewo i tak. Wingman.
Jesteśmy w następnym pierścieniu. Zajęliśmy dobre pozycje. Skaczę przez otchłań.
Słyszę, że ktoś tu kurwa biega.
Strzelają do mnie.
Wytalam, bo mnie gonią.
Oddział atakuje.
Nie, no kurde. Nie mogę oddychać.
Bro, he healed me, bro. What are you doing, bro? Yeah, good job, Platon.
Muszę podładować osłonę.
Good job, Platon, bro. Pushing you.
Powalili mnie, ale jeszcze żyję.
Nie wiem, ile tu jest k***a ludzi, ale mam wrażenie, że mnie z każdej strony biją znowu. Poleciałem na wypiździejewo i tak.
Uh, Platon, delete game, bro.
Czemu we dwóch gramy? Nie wiem, jebać.
Wróg wylądował blisko mnie. To ostatni błąd, jaki popełniłem.
Broni nie ma, no nie. No. Kurwa mać. Pierdolę. Ale idę z tej gry. O, jest broń. Dobra, jednak nie idę. Gramy to. Idę grać z nim, gram z nim. Nie gram solo. Pa, a pierniczamy. Kadetem. Hop, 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 hop i już pomagam. Jesteśmy dwóch na jednego. Granaduję tam. Jo, pierdolę.
Jestem pod ostrzałem. Powaliłam wroga.
Mała amunicji.
Pojawił się. Skończyła mi się lekka amunicja.
Dobra, nie chce mi się nawet w to grać. Pierdalam z tej gry. <laughs> Obrzydliwe to jest. Rainbow Six Siege se zagramy. Co on tu robi? Ty niedobrze.
Ten seconds.
Sorry.
Five seconds and counting. Op four has located a bomb.
O kurwa! Zacząłem tam raszować. A chłop akurat się usłyszał mnie, czy co? Ale fajny celownik. Zajebisty celownik. Fajny. Gdzie są moje te bronie fajne skonfigurowane z tym?
The defuser has been secured.
Jedno to był smoke, a drugie to chyba był flash ogłuszający? Nie pamiętam. Nie wiem. Pierdolmy. Fu. A ta druga? A. Czym był tron? Nie! Kurwa! No niestety nie miałem.
Co za... Dobra, wybiorę broń i wybiorę postać, którą umiem grać, a nie, że mi przydziela non stop. Kurwa, nie wiem, co się robi tymi postaciami. Troluję, muszę wybrać postać.
One op four remains.
Opsa. A, bo pierdolniem tu. Może będą, może nie, zobaczymy. Jak to zniszczyć? Chwila. Ty, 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 ty. Ładujemy się. Jadą. Jadą. I skanujemy dronkiem. Odbiór?
You must recover the defuser. One friendly operator eliminated.
Ty co? Kurwa, no nie wiem. Nie jest mnie praktycznie. Nie widziałem go. On obok mnie telefon wyłącza, ja przebiegłem. Nie widziałem go, widać, widział, widać go było? Jezus Maria. Czemu ja nie słyszałem tego? Powinien słyszeć to i widzieć. No piknij se. Oznaczono w skanowaniu. Gdzie są kamery? A, gdzieś są, nie wiadomo gdzie są. Gdzie? Kurwa mać. Dzwonią. Chłopnik. Nie wiem, czy góry nie ma.
Fifteen seconds.
Nie ma czasu.
Ten seconds left.
Kurwa, znam mapy. Gdzie jest to?
Five seconds left.
Gdzie jest ten nadajnik? Hmm, nie znam mapy.
You've run out of time.
Co to jest? Jezus, skin. Jakie ty masz ratio w tej grze? dwadzieścia procent? Nie wiem. Tak osy gram.
Bomb. Make your way to its location and defuse it.
Znalazłem.
Może tak się wydarzyć?
You must recover the defuser.
Wiecie, ja kurwa tak szybko gram. Ale popierdolony. Nie widziałem, miał taki kamuflaż, że... A, ładnie piknął. Ja miałem... Nie kucaj. No ja miałem na głowie celownik. No wysoko i nie zdążyłem. Co wy robicie? O, o, siemanko. Ty nie zdąży, dawaj go, kurwa. Szybko. Ty co jest? Celownik mi wypierniczyło. Wskoczyłem im celownik podczas strzelania tak do góry poszło, że szok. Daj taba? No zero dwa mam, no. Już tylko jedna osoba zabija. Dobra, i pokażę wam, jak ta postać działa. Bo ktoś pewnie bambił. Kutas. Mogłem trochę powoli. Jadymy. Oho. Co to jest? Flashbang? Nie wiem, tu bez zooma się strzelać nie da. Tu z biodra się strzelać nie da. Tu naboje lecą tak, kurde, że szok. Trzeba zoomować, bo to nie, nie, nie gra. Oj, zarąbista postać. Nie wiem, znaczy zajebista snajpa.
One Op four remaining.
Co? To przez szybę ściągnęło. Czy to nie była szyba?
Op four eliminated.
To była szyba jakaś tam? Mam wrażenie, że to była szyba, drewno wzmocnione szybą. Za chwilę północ? No. Kapkan, żeby urwało im nogi. Dawaj kapkana. W najbardziej obvious miejscach stawiamy. A jak? O kurna.
Op four located a bomb. Protect it.
Koniec tego, kurwa. Czemu nie? Czekaj, dzieciak, bo tu robota jest. Ja pierdolę. Nie wiem. Kurwa, wsadzili te wzmocnione drzwi. Nie. Ja muszę skitrać bardziej, bo upadam w takie sposoby, że szok.
Defuser located. Disable it. Mission failed. All friendlies secure the bombs.
Prosta bardzo Caveira, tylko trzeba mapę znać, taki minus.
Trzy drony zniszczyłem, ale jajca. Tylko wiedzą, że Caveira jest. <laughs> Nie, no, chwila, muszę sobie jakiś punkt taki newralgiczny. Gdzie są schody?
Five seconds left.
Bo się pogubię na tej mapie jak nic. Tu są schody. Dobra.
Op four has located a bomb.
O cholera. Nie, nie, przesada. Ja pierdolę. O, idą. Mam trapa, zaraz będzie pikać. Gdzie tu jest celownik? Nie weszli? A te diabelki. Ale pech.